W budynku po dawnej szkole podstawowej przy ulicy Kościelnej 7 rozpoczęły się prace remontowe. Najprawdopodobniej do połowy przyszłego roku powstanie tu Centrum Opieki Wytchnieniowej Konsek Cordis na Brzezince, który będzie uzupełnieniem opieki hospicyjnej i pozwoli na wsparcie osób z niepełnosprawnościami, a także osób starszych i niesamodzielnych. Aby usprawnić obecne działania, hospicjum Cordis poszukuje wolontariuszy, którzy mogą zaangażować się w prace trwające już w budynku. Konsek Cordis na Brzezince będzie uzupełnieniem stacjonarnego hospicjum w Katowicach i będzie stanowić opiekę wytchnieniową dla około 350 osób rocznie, zarówno w trybie dziennym, jak i całodobowo.
Będą i miejsca dla ludzi leżących, i będą miejsca do wspólnego spędzania czasu, klub seniora. Mam nadzieję, że będzie też baza do wyjazdu do opieki domowej, bo tak byśmy bardzo chcieli tą opiekę spełniać, ale też duża część dla psychoterapii, dla prac psychologicznych, a także rehabilitacji. Także podchodzimy kompleksowo.
Aby jednak powstał nowy hospicyjny dom, potrzebna jest pomoc ludzi dobrej woli. Obecnie poszukiwani są wolontariusze, którzy mogliby się zaangażować w prace trwające już w budynku w Brzezince. Mowa przede wszystkim o takich działaniach jak wywóz gruzu czy uporządkowanie terenu.
W tej chwili pracuje ekipa ratowników górniczych. Będzie jeszcze z nami przez około tydzień do 2 tygodni. I ci panowie są wyjątkowi, to nie pierwsza pomoc, bo już pomagali nam budować hospicjum Cordis na Ociepki 2 w Katowicach.
Jeśli masz trochę wolnego czasu i zapał, to skontaktuj się z koordynatorem akcji pod numerem 691 746 977.
Każda para rąk się przyda i każdego człowieka, wolontariusza przywitamy otwartym sercem. Można przychodzić choćby po pracy, choćby przed pracą w każdym momencie. To jest właśnie ten właściwy moment na pomoc wolontaryjną, dlatego że później wejdą już specjaliści, firmy budowlane i do tych prac już nie będziemy zapraszać wolontariatu, bo po prostu muszą być wykonane przez inne osoby.
Prace modernizacyjne obejmą m.in. instalację windy, naprawę stropów, wymianę podłóg i okien oraz przebudowę poszczególnych pomieszczeń i dostosowanie ich do potrzeb pacjentów. Budynek przy Kościelnej 7 nie jest wpisany do Śląskiego Rejestru Zabytków, figuruje natomiast w gminnej ewidencji zabytków, co wiąże się z wymogiem zachowania jego bryły i elewacji. Natomiast same wnętrze obiektu nie podlegają ochronie. Budynek pod koniec lipca został zakupiony od miasta z 99% bonifikatą za kwotę ponad 9 tysięcy złotych.